Prawda jest taka, że z Ameryki dostałem kota w worku. Chodź, powiem ci całą prawdę o gruzie z Ameryki.
Rafał, co ty tutaj robisz?
Szukam idealnego miejsca na montaż tego. S L pięćdziesiąt pięć A M G to świetny samochód z zarąbistym silnikiem, tylko niestety ja kupiłem go z uszkodzonym. Na amerykańskiej aukcji było napisane run and go, czyli bierz i jedź. Powinno być napisane run and tow, czyli bierz go i holuj. Na szczęście, słuchajcie, spotkałem świetnego człowieka na swojej drodze, którym jest Karol. Znalazł nowy silnik do tego auta, tak pokrótce.
Dziura w tulei cylindrycznej, pozacierane, obrócone panewki, głowice z nagarem niesamowitym, pokrzywione zawory,
A z czego to wynikało? W sensie ktoś zatarł ten silnik, czy co?
z przegrzania serwisów olejowych na przykład.
No ale na szczęście mamy już nowy silnik. To była duża moja wtopa, bo sam silnik kosztował plus robota, czyli trzydzieści tysięcy w sumie weszło na wejściu na robotę z przełożeniem.
dwadzieścia pięć kół.
A teraz pokażę wam, jak ten samochód wygląda w środku. Samochód jak wygląda w środku, myślę, że sami widzicie. Boczków nie ma, są totalnie zdemontowane. Na przykład to. To <laughs> zostaje nam w ręce. Ten samochód to jedna wielka inwestycja. Roboty w tym samochodzie no jeszcze trochę mamy. Prawda jest taka, że z Ameryki dostałem kota w worku. Myślałem, że kupiłem okazję, a tak naprawdę kupiłem projekt życia. I nie wszystkie inwestycje się opłacają, ale na pewno wszystkie uczą. Teraz już widzicie, jak wyglądała inwestycja w ten samochód. Jeżeli nadal chcecie zobaczyć, jak będzie wyglądał projekt tego auta oraz co będę z nim robił i jak wyjdzie na końcu, to zapraszam was do subskrypcji i oglądania tego kanału.